Witam was, witam was, witam was w kolejnym odcinku z Age of History. Tutaj mieliśmy wypowiadać wojnę Ruskowi, ale <clears throat> trzeba jej pozbierać jeszcze troszkę wojska. Dobra. No i chyba wypowiadamy wojnę. Rusek masz tutaj do mnie dostęp. Tutaj ma. To jednak nie będę wypowiadał Ruskowi. Nie będę mi też wypowiadał ultimatum. Bo nie mam pieniędzy na rekrutowanie wojska. A Rusek być może się zgodzi. Gdzie jest Albania? Turcja. Albania, what? Mogą. Tu mogą wypłynąć. <laughs> Po co było wypowiadać mi wojnę? Dobrze, moi drodzy. Dyplomacja. Klikamy sobie w Polskę. Gdzie mamy tereny? To Stany Zjednoczone. Okej, tu mamy tereny, moi drodzy. Tu mamy tereny i tu mamy tereny. Tu jest jeszcze Ukraina. To poczekaj, bo tu jest jeszcze Ukraina, tu jest jeszcze Ukraina. To poczekaj, jakbym tu za... Dobra, czekajcie. Zbieramy dużo pieniędzy. Zbieramy dużo pieniędzy i tutaj inwestujemy w badania, kolonizację i utrzymanie wojska, bo teraz będę potrzebował dużo wojska, żeby tutaj zrobić, żeby oni, ta Ukraina, nie wypowiedziała mi tu wojny, jakby, żeby mi tu nie weszła. I tutaj. Tu chcę bardzo, bardzo dużo wojska mieć. 100 tysięcy na każdej tutaj jednej prowincji. I ja chcę to zająć sobie. A oni, i ja wierzę, że tutaj będzie gdzieś 20 tysięcy wojska i tutaj wejdą. I ja na każdej takiej jednej prowincji, czyli tutaj co mamy, tutaj mamy, tak jakby tutaj, tutaj te wysepki, tutaj i tutaj granica. Chciałbym mieć obstawione. Ale w sumie Rumunia najpierw.
Zobaczmy, ile tutaj mogę zarekrutować. Mało mogę zarekrutować. No, Rumunia to może mi zająć, więc bym tu obstawił granicę. Tutaj, tutaj, tutaj. I dobra, to jest dobry pomysł. Wojna z Rumunią. Robimy wojnę z Rumunią. Mam nadzieję, że będzie szybko. Tylko musimy zbierać pieniądze, bo ja nie obstawię tych granic. Czekaj, jakie mamy relacje? 5000, jo! Nie no, to wejdą mi. Jakie mamy relacje z 82. Więc git. Może będą chcieli Unię. Stawiam propozycję o Unię. Nie zgodzili się. Trudno. Trudno. Mówi się trudno i płynie się dalej. Skarbiec jest pusty. Moi drodzy. I ja te odcinki nagrywam jeden po drugim, więc nie zdziwcie się, jeśli wcześniej napisaliście w wcześniejszym odcinku komentarz, że ja mam inaczej mówić. I teraz tego nie spróbowałem, tak? Bo wrzucam te odcinki tak jeden po drugim. Poczekaj. Zmienimy sobie, spróbuję zmienić ustrój rządów. Komunizm. Mogę zmienić na komunizm, mogę zmienić Waszym Republika, Horda, państwo, miasto, demokracja. Teraz jestem w demokracji. Czemu nie mogę monarchii? Nie wiem. Horda. No to tutaj... Czekaj, akceptowalne podatki 28, towary 26, inwestycje 10, wpływ podatków minus 2%, koszt zarządzania plus 8, koszt badań. To ta republika będzie lepsza. Moi drodzy, stajemy się właśnie republiką. Stałem się republiką. Polska Republika Ludowa. Ludowa. Polska Republika Ludowa. Co z tego? Staliśmy się Polską Republiką Ludową. Skoro Żydów, czekajcie, tak.
Stajemy się teraz czerwoni. Pyk. Staliśmy się republiką. Dobra. Poczekajcie chwilę. No i moi drodzy, oj, przepraszam, ustawienie mikrofonu, dobra, okej. Jesteśmy się republiką, znaczy ja miałam chwilową przerwę. O Matko Boska Częstochowska. Algieria? Dobra. Zbieramy sobie wcześniej, na czym to ja? A, na obstawianiu granic. Mam nadzieję, że Rumunia. Z Rumunią nie będzie tak jak z Ukrainą, ale z Ukrainą szybko skończyłem. Były z produkcji i teraz poniżej 10 gramy wojnę. Tutaj 240 wojsk. O nie. Oni to zniszczą za pierwszym razem. No tutaj. Nie tu. No tutaj. Dobra. Tutaj. Tutaj. Wy tutaj. Wy Tutaj. Tutaj, no, na połowie. Tutaj, tutaj. Teraz jeszcze tu muszę obstawić. Bo Rumunia nie była trudna do zabicia. Tak się wyraża, kurde. Zniszczenia. O. Lepiej. Na tą prowincję wchodzić. Robimy im wjazd. Kurde. O kurde. Punkty ruchu mi się skończyły. O nie. O nie. Dobra, to kończymy. 50 jednostek, 200 jednostek, 200 jednostek. A nie, to my nie poznam swoich jednostek. Rumunia się niestety nie daje rady bronić. Zajmiemy rumuńskie tereny chyba. Zajmiemy chyba rumuńskie tereny. Szybciej niż mi się wydaje. Rumunia może mieć też takie pływające, kurde, tereny. Ale tu są porty, o jocie krące. Oni mają porty. Kiedyś było nie do pomyślenia. Tutaj mają. Dobra, tutaj Rumunia. Wjazd ci robimy na stolicę. Rumunia. Tutaj. Tutaj ci robimy wjazd. Rumunia miała tereny. Tutaj wstawiamy teraz granicę. Tutaj było jedno prowincjowe miasteczko lub miasto. Ile ona ma fortyfikacji? Połowa. Tutaj. Zobaczymy. Dobrze, moi drodzy. Nie, Rumunia nie ma się czym bronić. Stolica była obstawiona. Stolica była obstawiona. Chyba stolica była obstawiona. Nie wiem, czy to była stolica. Będzie tak jak z Ukrainą. 0, 0, 0. I ło, tak, łocie panie. No nie wiem. Większość jednostek. Większość jakby jednostek gdzieś tam uciekała <laughs> Rumunii, że tak powiem. Tutaj się obroniła ta Rumunia. Tutaj wstawimy, tutaj wstawimy.
Tutaj idźcie. Tak, wszystkie. Tutaj, tutaj. No nie mówię, że będzie tak jak z Ukrainą, no. Że oni odbierają sobie to, co ja im zająłem. Ale jest git. Bup, bup. A nie mówię. A oni to już mają. Git, git, git. Jakiś Cypr. Cypr Północny. Jezus Maria, Cypr Północny się wyzwolił. Jocie panie. Jocie panie, Cypr się wyzwolił. I tutaj idą. Nie wiem. Tempo. A nie, 5000. 2000. No, będzie tak jak z Ukrainą. Będzie tak jak z Ukrainą. Tutaj jest nasza prowincja, tu nic nie mam. Tu jest jeszcze. Zapomnieli chyba o tym. No. Oni o tym zapomnieli. 500. No i oni mi... No. Ja po prostu nie mam już siły. Aha. Tylko tutaj. Tutaj. No oni, to będzie tak jak z Ukrainą. Pyk. Tutaj daję. Tu. Nie w poniedziałek. Tutaj już. Git. Tu. O kurde.
Ta rada, już nie chcę. Walki. Znaczy ja chcę walki, bo ja chcę zająć tą Unię, dobra. Obojętne mi już. Miejcie sobie te tereny. Znowu pokojowe. 24 do wasalizacji. Okej, no to nie estety. Musimy jeszcze raz przeprowadzić rewolucję rumuńską. Ostrożnie brać. Dobra, już żądania. Zgodzili się. Przeprowadźmy jeszcze raz rewolucję rumuńską. To już w następnym odcinku. Bye!